Minecraft Tajemnice Smoków. Zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Tajemnice Smoków. Przygody na tej wyspie powoli dobiegają końca. Niedługo czas na zmiany. Ale zanim to, to jeszcze kilka odcinków przed nami. Dzisiaj wybierzemy się z powrotem do plemienia cienia, więc zostawcie łapkę w górę, niech będzie ich tutaj 250. Również zostawcie tę łapkę w górę, jeśli chcecie, by był kolejny maraton z tajemnic smoków. A teraz, kto nie subskrybuje tego kanału, to zachęcam gorąco. Chciałbym, byśmy do wakacji dobili 3000 widzów. Wiem, że wiele wymagam, ale uważam, że jest to wykonalne. Również napiszcie w komentarzach imię dla małego gromogrzmota, smoka zombie, małego zębiroga zamkogłowego, smoka mumii, małego elementala i naszego wampira. A ja przypnę wam serduszko i na pewno użyję imion, które wybierzecie. Chciałbym was jeszcze zachęcić, byście pomogli mi osiągnąć jedno z moich marzeń. Jest możliwość dostania się na kwadratową masakrę. Szukają mniejszych youtuberów, a mój kanał składa się z roleplayu i właśnie tam szukają takich kanałów. Więc jeśli masz możliwość mi pomóc, to wejdź w opis, znajdź link do rekrutacji, wpisz mój nick, wklej link do mojego kanału, zaznacz, ile mam subskrypcji i napisz, dlaczego powinienem się znaleźć na kwadratowej masakrze. Coś w stylu, że nagrywam roleplay, jest to moje marzenie i właśnie uważasz, że tam pasuje. Z góry dziękuję. Ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. A i jutro koło 15 będzie live z przygód w świecie Harry'ego Pottera, także zapraszam. Ała! Cześć Karo! Co tam, jak tam?
No siemka, co jak to? No wiesz co, wstałam niedawno.
A ja właśnie idę smoki, słuchaj, trenować, bo no, trzeba się w końcu za to zabrać. Te maluchy w końcu trzeba jakoś potrenować, zwłaszcza że ostatnio mamy jeszcze te kilka nowych smoków. Plus jeszcze czekam, aż się te mumie wyklują albo coś, albo jeszcze znajdziemy drugą taką mumię, bo to chyba niemożliwe, żeby ta mumia była takim samym smokiem jak ten zombie, chociaż nie jestem pewien.
Mm, no,
Chociaż nawet nie wiem, czy to jest zombie, bo tak wygląda jak zombie. To jak coś, to ja idę trenować, wiesz? A ty w ogóle jeszcze swoje maluchy masz do wytrenowania, nie?
spoko. No, będę je niedługo trenowała.
Okej, dobra, no to w takim razie chwileczkę. Klucha. Nie, no kluchy nie muszę trenować, wezmę tak. Różyczka się przyda. Kto się jeszcze przyda? Wy nie jesteście moje. Sparki ciebie jeszcze bym wziął, chociaż ty już się mnie słuchasz, więc o tyle spoko. Elemental. Ojejku, ile was jest. Dobra, chwileczkę. Ciebie. Ciebie zombie. Te już nie są moje, okej. Okay. W sumie nie jest tak tragicznie, okej. Chociaż nie, zombie nie jest mój. Chwileczkę, który zombie? To nie jest mój zombie. To jest przecież od Karo. Kto... Dobra, nie, wy już nie jesteście moje. Właśnie, jeszcze gwiazdkę muszę wziąć. Szczerbatek dalej śpi. Perła! Jak tam Szczerbatek? Kurczę, mam nadzieję, że wyzdrowieje. Szczerbatek, no. No powinieneś się już obudzić. Albo przynajmniej niedługo. Dobra. Gwiazdka, kurde. W końcu trzeba się nią zająć.
Ała, czekaj, chwileczkę. Karo, zombie smok to był twój, prawda?
Hmm?
Bo mi się już...
Tak.
Dobra, okej, w sensie ten malutki, tak.
Malutki.
Bo ten duży to w sumie nie wiem.
Tak, tak.
Ała, gwiazdka! Chodź, kurczę. W końcu trzeba cię wziąć na szkolenie. Gwiazdka? Co to? Twój smok zginie, jeśli nie przyjdziesz i się nie poddasz do 72 godzin? Co? Karo, czy ty mi znowu jakiś żart zrobiłaś? Bo to nie jest śmieszne.
Co?
Karo, to nie jest śmieszne. Gdzie jest gwiazdka?
Co jest grane?
Karo? No <laughs> już nie udawaj, gdzie jest gwiazdka? No, ja ją chcę trenować, a ty mi będziesz jakieś żarty robiła? To nie jest śmieszne zresztą.
Ale
Serio, ty myślisz, że takie grożenie będzie coś jakieś śmieszne, co? Ty myślisz, że to jest jakieś śmieszne? No, proszę bardzo, to jest twoje pismo?
nie. Nie.
Jak to nie jest twoje pismo? Karo, co, kto tu był?
No nie, ja tak nie piszę. No.
Rico? Rico przecież nie ma. Xivo? Xivo też zresztą nie ma. To ty byłaś na 100%. Gdzie jest gwiazdka?
Nie wiem.
No, <laughs> Karo, ja nie mam teraz czasu, chcę je trenować. Gdzie jest gwiazdka, no?
No mówię ci, serio, smoka bym przecież nie schowała.
No, przecież to jest mały smok, no.
No przecież nie rozpłynąłby się.
Gdzie... No, a czekaj. Chyba wiem, kto to mógł być.
To.
Aczkolwiek... Pamiętasz, jak ci mówiłem o tym zamku plemienia cienia?
No.
Jest szansa, że któryś z nich, ale... No przecież nikt z nas nie zauważył nikogo tutaj, że zabierał gwiazdkę, no przecież... Gdzie my mogliśmy być? Chyba że na pustyni, ale to przecież byłem u gwiazdki później jeszcze. To kiedy to było? Przez noc? Mamy tutaj tyle smoków, które czuwają, no o co chodzi?
Chyba że pali.
Karo, na pewno sobie nie robisz żartów?
Nie! No co ty?
<sighs> Dobra, czekaj. Wezmę smoka wampira albo coś, przelecę się tam zobaczyć. Jeżeli faktycznie tam jest gwiazdka, to trzeba będzie ją jakoś uratować, no. Ale mam tam przyjść, się poddać do 72 godzin.
Oni cię złapią.
No, złapią mnie, o to chodzi, że mam się im poddać.
Jeżeli to oni. O kurde.
Dobra, biorę wampira, lecę zobaczyć co i jak. Jeżeli, Karo, jeżeli teraz mnie serio nie kłamiesz, no to trzeba będzie coś z tym zrobić faktycznie. Gdzie jest wampir, cholera? Dobra, ja te dzieciaki wszystkie odkładam, bo to nie ma sensu teraz. Gdzie jest różyczka? Sparki, ty idziesz tutaj. Chociaż nie, Sparki, ja ciebie wezmę ze sobą. Ty się możesz przydać. Okej. I okej, dobra. Gdzie jest wampir? Wampir, chodź. Dobra, słuchaj, to ja w takim razie biorę i wampira, i Sparkiego.
Mhm.
Tutaj mam jeszcze smoczą kulę na wypadek. Dobra, to ja sobie ją wezmę, gdybym miał gwiazdkę wziąć. Zobaczę, czy ona tam jest. Jeżeli nie ma, no to w takim razie trzeba będzie dalej kombinować, ale to raczej oni by musieli być, no bo nikt inny. No chyba że ty faktycznie mnie tutaj trolujesz albo coś.
No nie, no.
Dobra, ja sobie to tutaj ustawię.
Chciałam powiedzieć.
Chodź, kurde. Słuchaj, to ja zaraz będę, pilnuj szczerbatka. Postaram się być jak najszybciej.
No dobra.
Uff, dobra, lecimy. Kurczę, to chyba było gdzieś tutaj. Ty tu, wampirze, jeszcze nigdy nie byłeś. Ale nie chcę też podlatywać za blisko, żeby później... Cholera nie było, czekaj. Ech, to było gdzieś tutaj? Dobra, kojarzę to miejsce. Tutaj miałem obóz ze Szczerbatkiem. To był tutaj? Tak, to był tutaj. Chwileczkę. To jest gdzieś... O nie, nie chcę... Dobra, jest, czekaj. Podlećmy troszeczkę wyżej. Okej. Gnatochrub! Co on tam robi? Jest gwiazdka! Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Musimy się wrócić. Potrzebuję jakiś plan. Potrzebuję jakiś dobry plan. Co ja to muszę zrobić? Chwileczkę, wampirze, widzisz tam coś? Jest gnatochrub, ale to jest nasz gnatochrub? Czy to jest jakiś od nich? Cholera, ale widziałem gwiazdkę. I co teraz? No potrzebujemy jakiś plan. Uff, okej. Słuchaj, wampirze, musimy teraz zrobić tak. Sparki, ty przede wszystkim zostajesz tutaj na zwiadach. Tobie, słuchaj, ufam. Już nie zawiodłeś mnie tam ze Szczerbatkiem, kiedy potrzebowaliśmy pomocy. Teraz też mam nadzieję, że mnie nie zawiedziesz. Sparki, ty mnie tutaj nie zawiodłeś, także ty tutaj zostań na zwiadach. Tylko się nie pokazuj za bardzo. My, wampirze, wracamy w takim razie do nas. No i co? Potrzebujemy się zrobić niewidzialni. Tylko z tobą też nie mogę tutaj przylecieć. Ty jesteś za bardzo rozpoznawalny. Chwileczkę, przelećmy tą stroną. Jejku, mam nadzieję, że nas nie widzieli. No przecież i tak mamy strażników, więc chyba nas widzieli. Musimy tu wrócić tak czy siak w nocy. Dobra, wampirze, jesteśmy już blisko, słuchaj. Ja cię tutaj niestety będę musiał zostawić w naszym domu. Ty się za bardzo rzucasz w oczy, jesteś zbyt unikatowym smokiem. Nie mogę cię wziąć ze sobą. Ała, kurczę, dobra. Słuchaj, ciebie przede wszystkim zabiorę po prostu do smoczej kuli i cię oddam. Szczerbatek. Perła, ty się nim opiekuj. Ciebie, słuchaj, Perła, nie wezmę. Potrzebuję jakiegoś smoka, który się nie rzuca w oczy. Jaki smok się nie rzuca w oczy od nas? Ha. Wszystkie się rzucają w oczy. Tęczuś może? Mumia się za bardzo. Chociaż może kulka. Karo! Gdzie jesteś, Karo?
No tu jestem.
O, Karo, słuchaj. Byłem tam w tym plemieniu cienia, w sensie w ich fortecy i faktycznie jest tam gwiazdka, ale nie tylko ona, tam jeszcze jest nasz gnotochru prawdopodobnie.
No. Co?
Zostawiłem tam Sparkiego na czatach, w sensie blisko. I teraz tak, przede wszystkim muszę iść do naszej tajnej skrytki i potrzebuję jakiegoś smoka, który się nie rzuca w oczy. Taki, który, wiesz, który nie jest żaden unikatowy, czyli na wampirze na pewno nie polecę.
Mhm.
Potrzebuję jakiegoś smoka, który, no, jest bardzo spotykalny, łatwo spotykalny, więc takiego, nie wiem, jakiegoś gronkla albo coś takiego, tylko my tu żadnego nie mamy w pobliżu. Na przykład elemental już by się za bardzo rzucał w oczy. Tak samo jest na przykład, nie wiem, ze Szczerbatkiem.
No to tak.
Jakby na nim poleciał albo na Perlę, to na pewno by nas od razu znaleźli. Poza tym, no, mnie nie zobaczą. Słuchaj, ja sobie tę zbroję ściągnę, bo ona mi nie jest potrzebna.
Mhm.
Teraz przede wszystkim co, to musimy się Ja muszę się dostać do naszego tajnego przejścia, słuchaj. Potrzebuję tak. O nie. Potrzebuję nasze potki. Muszę się tam dostać do nich i nie mogą mnie zobaczyć. Jeżeli mnie zobaczą, no to po nas. Więc tak, skorzystam z naszych potek niewidzialności. I teraz jeszcze potrzebuję jakiegoś smoka. Który smok się od nas nie rzuca w oczy? Masz jakiś pomysł?
Kurczę.
Myślałem nad tęczusiem, ale on jest znowu zbyt duży. Mumia jest zbyt charakterystyczna. Może kulka, ale kulka jest twoja przede wszystkim. I kulka też się może troszeczkę rzucać w oczy. Który smok jest na tyle pospolity, żeby na nim latać?
Hmm.
Z tych naszych wszystkich to tutaj są większość tych malutkich smoków. Jedynie mamy wampira, no i zombie. No i mumię, no. Ha. Czekaj.
Hmm?
Albo krzykozgony, albo gromogrzmoty. One są często spotykane. Dobra, któregoś z nich wybiorę po prostu. Słuchaj, ty tutaj zostań.
Dobra.
No i miej oko na szczerbatka. Jeżeli no, się obudzi, no to wiesz, zajmij się nim albo coś takiego. A ja idę po smoka, no i lecę tam od razu, bo muszę uratować przecież gwiazdkę. No i nie tylko gwiazdkę w sumie. Dobra, to trzymaj się, bo już się robi wieczór.
No, hejka.
Ała. Dobra, którego by tutaj wziąć? Chyba niebieskie są takie bardziej pospolite od fioletowych, więc... Przepraszam cię, ty chyba jesteś w ogóle samicą. Wezmę ciebie, słuchaj. Muszę wam w końcu dać jakieś imiona. Będzie trzeba pomyśleć nad imionami, dobra. Lecimy, słuchaj. Ja sobie zaraz muszę, jak będziemy gdzieś blisko, albo w sumie teraz już wypiję. Mamy tego pod dostatkiem, dobra. Nie widać mnie? Nie widać mnie, okej. Czyli teraz będzie nam łatwiej. Pewnie tam dotrzemy jakoś o zmroku. O zmierzchu właściwie. Dobra, lecimy. Okej, dobra, czekaj, czekaj. Jesteśmy tutaj. Jest już zmierzch. Zapadł zmierzch. Okej, Sparki jest, czyli go nie znaleźli. Okej, uważaj. Uważaj. Okej, czekaj, ląduj. Dobra. Nie jest źle, słuchaj, nie jest źle. Dalej mnie nie widać, dalej mnie nie widać, okej. Uff. Jak zapadnie totalna noc, to Sparki, idziemy tam. Musisz mi pomóc, Sparki, bo sam nie dam rady. Ty na mnie tutaj musisz czekać, a ty mnie nawet nie widzisz, cholera. Ale czekaj po prostu na mnie, usiądź sobie. Usiądź i czekaj. Czekaj tutaj na mnie, na pewno wrócę. Masz rybkę. Chcesz rybkę może? Chcesz rybkę? Dobra. To w takim razie zostań tutaj. Uff, Sparki. Czekam, aż będzie noc. Okej, myślę, że już chyba możemy zacząć działać, Sparki. Teraz trzeba się tam dostać. No najlepiej się przepłynąć. O, pamiętam to przejście, nie możemy wejść. Tylko tam jest strażnik, cholera. On mnie nie powinien widzieć. Okej. Ile jeszcze? 5 minut, okej.
Pff, damy radę, Sparki. Teraz tylko, żeby się nie zdradzić. Okej, daliśmy radę, Sparki. Wychodzimy stąd. Chociaż nie, zostawię drzwi otwarte, jeszcze się mogą przydać, zostawię je sobie. Uff, czy ja mam miecz? Mam miecz przy sobie, nie jest źle. Ale miecza nie trzymaj, bo przecież mnie nie widzą jeszcze. Muszę się tu jakoś wydostać stąd. Albo najlepiej tędy, przecież gwiazdka była gdzieś tutaj, ja jej muszę jakoś uratować. Czy ja mam jeszcze? Dobra, mam smoczą kulę. Przyda się na pewno później. Okej, spróbujmy jakoś tutaj. Okej, chwileczkę. Nie widzą mnie? Nie widzą mnie chyba. Okej, Sparki. Tam jest jakiś smok. Jest gwiazdka. Jest w klatce. Tam jeszcze jest gdzieś gnatochrób. Do niego też się musimy udać. Okej, którędy tutaj się dostać? O nie, tam ktoś jest. Chociaż nie, on mnie nie widzi. Ile jeszcze? 3 minuty. Nie jest źle, okej. Krągiel mały. Okej. Dobra, tu mnie chyba nikt nie zobaczy. Gwiazdka! O kurde, a ty w ogóle wyrosłaś. Nie mogę się tutaj wychylać. Okej, rozkopię ci to, gwiazdka. Muszę cię wziąć do smoczej kuli. Gwiazdka? Okej, mam cię, gwiazdka. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Okej, teraz jeszcze tylko gnatochrupa jakoś muszę uratować. Jak ja się tam mam dostać? Nie mam haka ze sobą. Uff. O nie, wiem, którędy będę musiał wejść. Okej, schowam się tutaj. Potrzebuję kolejnej potki. Później jeszcze jedna na powrót mi zostanie. Okej, skąd oni? Ostatnio tu przecież nie było. Co? Oni mają śmierciozaury? Skąd? Przecież jedyne śmierciozaury to są teraz tylko chyba u Seirona. Czy coś... Czy ja o czymś nie wiem? O nie, strażnicy. Uff. Dobra, dam sobie radę. Okej. Okej. Muszę się dostać na tę wieżę. Uff. Robię. O nie. Okej. Dam sobie radę, dam sobie radę, dam sobie radę. Uff. Dobra, nie jest źle. Teraz z tej wieży jakoś muszę wyskoczyć tam do góry. Znaczy na dół właściwie. Tutaj? Czy tutaj? A może po prostu tutaj to rozkopię. Okej, ale nie wiem, czy tam doskoczę. Może być malutki problem. A jak rozkopię jeszcze to tutaj? Powinno być dobrze. Au, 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 au. Gnatochrupie. Halo!
Muszę cię jakoś stąd uwolnić. Dobra. Uwolnię cię spokojnie, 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 spokojnie. Dobra. Wszystko jest dobrze. Wszystko jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Okej. Gnatochrupie. Halo, obudź się. Ojejku. Obudź się. No. Pamiętasz mnie jeszcze, a ty mnie nie widzisz, ale czujesz mnie, prawda? Czujesz mnie, dobra. Jesteś może głodny? Gnatochrupie, proszę cię. Dobra, jesteś głodny. Uff, musimy się stąd wydostać. Gnatochrupie, to nie jest bezpiecznie. Chodzimy stąd. Okej. Lecimy stąd. Jest. Dobra, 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 dobra. Uff. Udało się. Udało się. Dobra, wracamy do naszego gromogrzmota. Okej, chyba jest dobrze. Uff, udało się. Jesteś gnatochrupie tutaj. Ja nie mam niestety mleka, więc musimy poczekać, aż nam to minie. Dobra, zostaniemy tutaj do rana i rano wracamy do domu. Fajnie, że jesteś z powrotem. Już myślałem, że gdzieś... Nie wiedziałem, że oni cię porwali w ogóle. Ach, fajnie się spisałeś. Fajnie, że tu byłeś. Sparki, ciebie przede wszystkim też muszę jakoś nagrodzić. Fajnie, że tutaj byłeś i wszystko nadzorowałeś. Na razie idźcie, słuchajcie, spać i rano coś wykombinujemy. Ja teraz zostaję na warcie, ja już nie idę spać tutaj. No, dobranoc, dobranoc. Uff, Gwiazdka. Gwiazdka, chodź tutaj. No, Gwiazdka, ty się... No kurczę, no nie wiedziałem, że cię porwali, ale zdążyłem cię już spokojnie, no. Chociaż z drugiej strony teraz już tu nie jesteśmy bezpieczni, no. Skoro oni teraz tak łatwo mogą was porwać, to musimy się stąd wynieść. I to najlepiej gdzieś daleko stąd. Spokojnie, Gwiazdka, idź spać, ale ty w ogóle wyrosłaś. <laughs> Co się tak zakrywasz? Okej. Okay. To ja też jeszcze pójdę spać.